Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Zrozumienie zasady działania korektora reflektorów pozwala nie tylko zdiagnozować awarię, z powodu której regulacja poziomu granicy światło-cień świateł mijania nie działa, ale także dokonać naprawy własnymi rękami. Zastanówmy się, jak naprawić korektor reflektorów typu elektromechanicznego i hydrokorektor. Hydrokorektor. W artykule Dlaczego korektor reflektorów nie działa rozważaliśmy główne wady systemu, a także metodę naprawy poprzez całkowitą wymianę wszystkich węzłów systemu. Niemniej jednak, hydrokorektor w większości przypadków jest całkowicie naprawialny. Aby hydrokorektor przestał działać normalnie, wystarczy utrata nawet niewielkiej ilości płynu roboczego. Ubytek można uzupełnić zwykłym płynem niezamarzającym. Nie należy wlewać do układu niezamarzającego płynu do spryskiwaczy. W temperaturach poniżej zera płyn zmniejsza swoją objętość, co w konsekwencji prowadzi do zapowietrzenia układu. sześć. Pokrętło regulacji wiązki światła. jeden. Główny mechanizm regulacji. dwa. Siłowniki robocze z prętem działającym na reflektor. Barbarzyńska metoda naprawy korektora reflektorów. Wielu kierowców nie zaprząta sobie głowy ani naprawą, ani wymianą hydrokorektora. Gdy reflektory zaczynają świecić w dół, po prostu wkręcają śruby samogwintujące z tyłu cylindra roboczego. Regulacja położenia pręta i poziomu nachylenia reflektorów odbywa się poprzez wkręcanie i wykręcanie wkrętów samogwintujących. Po takiej naprawie pojęcie korektora reflektorów nie ma już zastosowania do systemu, ponieważ znika możliwość szybkiej regulacji kąta nachylenia reflektora z kabiny pasażerskiej. Taka naprawa ma jednak prawo bytu, jeśli usterka dopadła nas na drodze i po prostu nie ma innej możliwości podniesienia reflektora. Przywrócenie bez demontażu. Jak przywrócić korektor reflektorów bez jego demontażu? Zdemontować siłowniki z zespołu reflektorów. Wyjmij rurki z gniazd, a następnie zamocuj je tak, aby pozostały płyn eksploatacyjny nie wyciekał. Lepiej jest wstępnie podgrzać obszar gniazda, ale można po prostu przeciąć rurki na krawędzi obszaru gniazda. Sprawdź skok siłowników, przesuwając je za pomocą szczypiec. Tłoki powinny poruszać się bez zacięć. Każdy siłownik ma wtyczkę do pompowania układu, którą należy wcześniej wyjąć. Ustaw przełącznik na desce rozdzielczej w pozycji O. Napełnij rurki tosolem tak, aby na górze pozostała niewielka kropla, a następnie umieść je na połączeniach siłownika. Ustawić korpusy siłowników podrzędnych tak, aby króciec pompujący znajdował się najwyżej. Trzymając drążek jak najdalej z tyłu, Napełnij siłownik podrzędny płynem, aż nad otworem do pompowania utworzy się niewielki wzgórek. Zamknij korek. System powinien działać, ale ponieważ szczelność połączeń na pompie hamulcowej, regulatorze na desce rozdzielczej i uszczelnieniach cylindrów roboczych nie została wadliwie przetestowana, nie można mieć pewności co do długiej żywotności korektora hydraulicznego po takiej naprawie. Ta metoda renowacji nie zadziała, jeśli system jest napompowany na głównym cylindrze w kabinie pasażerskiej. Przywracanie korektora hydraulicznego reflektorów. Musisz wiedzieć, gdzie znajduje się korektor hydrauliczny reflektorów i jak go zdemontować. Ponieważ w celu pełnego usunięcia usterki konieczne będzie zdemontowanie cylindrów roboczych i głównego mechanizmu regulacyjnego. Po demontażu weź dwa małe rurki, aby połączyć cylindry robocze z głównym mechanizmem. Napełnij system wodą. Jeśli urządzenie jest sprawne, przestaw przełącznik w tryb maksymalnego wzrostu poziomu reflektorów i pozostaw mechanizmy w tej pozycji na kilka godzin. Jeśli w tym czasie nie pojawią się żadne wycieki, układ można napełnić płynem niezamarzającym i zamontować w samochodzie. Jeśli wyciek nie występuje w połączeniach rurowych, lepiej jest wymienić hydrokorektor na nowy lub zainstalować zamiast niego korektor elektryczny. Należy używać wyłącznie nowego płynu chłodzącego, aby cząsteczki brudu nie zakłócały normalnego skoku tłoka. Należy pamiętać, że układ musi być całkowicie wypełniony płynem roboczym. Do przywrócenia potrzebna będzie strzykawka i stępiona igła, aby nie uszkodzić uszczelek cylindra. Naprawa własnymi rękami. Proces montażu i demontażu jest doskonale pokazany na filmie. Elektrokorektor. Jeśli po zastosowaniu metod wyszukiwania usterek w okablowaniu zasilającym nadal nie jest możliwe rozwiązanie problemu wadliwego korektora elektromechanicznego, należy rozpocząć od diagnostyki motoreduktora. Montując obwód pokazany na rysunku, będzie można sprawdzić płynność działania serwonapędu. Jeśli motoreduktor nie reaguje na zasilanie, można bezpiecznie przystąpić do jego wymiany lub demontażu. W większości przypadków obudowa jest zabezpieczona plastikowymi zatrzaskami. Jeśli zatrzasków nie można odpiąć, można je ostrożnie odciąć, a części obudowy można połączyć za pomocą dichloroetanu, specjalny klej do plastiku. Same silniki psują się niezwykle rzadko, ale są sprzedawane oddzielnie. Czujniki, elementy sterujące, płytka sterująca wewnątrz obudowy będzie również zabezpieczona zatrzaskami. Uzbrojony w szkło powiększające, Dokładnie sprawdź płytkę pod kątem mikropęknięć w lutowaniu, jest to najczęstsza przyczyna awarii. Będziesz potrzebował lutownicy, kalafonii i trochę lutu, aby naprawić usterkę. Warstwa rezystancyjna czujnika położenia trzpienia może być również postrzępiona. Ze względu na pojawienie się stałego błędu niedopasowania, elektroniczna jednostka sterująca przegrzewa się i ulega awarii. W razie potrzeby chip można wymienić osobno, na przykład sercem sterowania elektrokorektorem reflektorów w samochodzie Daewoo Lanos jest mikroukład D A trzy tysiące sześćset dziewiętnaście. Warto poszukać go osobno w serwisie eBay lub po prostu kupić używaną część zamienną na złomowisku. To zależy od Ciebie. W systemach z automatycznym sterowaniem korektorem reflektorów najczęściej zawodzi czujnik położenia nadwozia. Charakterystyczne usterki, uszkodzone miejsca mocowania prętów, zakwaszenie prętów wewnątrz silentbloków, utlenianie styków złączy, elementy wewnętrzne czujnika. A WordPress komentar Hello World.